Ho, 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 witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znów odcinek gastronomiczny. Będziemy robić placki ziemniaczane. Rafał tam na dole już odpalił ogień, miesza ziemniaki, kroi, trze, cebulę dorzuca, przyprawia pieprzem, marchewką, ogórkami.
Cebulę też trzeba było dać?
No, mogłeś dać, jak nie dałeś, to niech będzie z marchewką. No i będziemy za chwilę smażyć. Patrz ta i podziwiaj ta.
Marchewki.
No, olej już nam się tu grzeje na patelni pięknie. Gdzie masz pan te ziemniaki?
Tada.
Tymbark ziemniaczany.
Oficjalny sponsor.
Tak, lokowanie produktu. Tymbark ziemniaczany. Dobra. I będziemy za chwilę wrzucać na Ciekawe, czy to wyleci z tej butelki. No. Kurna, jakie gęste.
Odsączyłem troszeczkę, czekaj, czekaj. Będzie porażka czy nie? No to
No to próbujemy odwrócić tego naszego placuszka.
spróbować. Tragedia.
Tak.
Nie, nie.
Dasz radę, dasz radę. No. Pięknie, proszę bardzo.
Ja, sukces!
Z jednej strony już lekko przypieczone, teraz się przypiecze z drugiej i będziemy kuszać. Degustować, jeść, zażerać, jak tam pan kto woli. Proszę bardzo, tutaj Rafała poniosła trochę fantazja i zrobił takiego fajnego placuszka.
<laughs> Tylko mnie.
Teraz próbuję go przełożyć. No, ja, pięknie się udało. Powiem tak, placki bardzo dobre mu wyszły, bardzo dobrze je zrobił, ładne, ładne, smaczne.
Ale najlepsze z wegetą albo z cukrem. To zależy.
Rafał mówi, że poleca z wegetą bądź z cukrem. Pamiętajcie, cukrowi nie można za bardzo ufać, bo wygląda jak sól. Tyle jeśli chodzi o placuszki i o przetrwanie na plackach. <laughs> Będziemy się żegnać i życzyć Wam zdrowych, spokojnych świąt. A jakich to już sobie sami dodajcie.